Siema, złoty Stefanie. Siema, dzień dobry we Wigilię, Stefanku. Zobacz, jaka paczucha do ciebie przyszła. <laughs> Zobacz. To co, zdrowych i wesołych świąt, Stefanku, nie? Zdrowych i wesołych. A może ty chcesz jakieś życzenia jeszcze złożyć wszystkim czarnym kciukom, co?
No to czarne kciuki, zdrowych, wesołych świąt, bogatego gwiazdorka, owocnych dołków. Życzę wam samych petard, na co wskazuje dla was specjalnie ten mój ogon do góry.
Siemandero czarne kciuki! Witamy wszystkich serdecznie. Z okazji świąt Bożego Narodzenia chcielibyśmy wam złożyć
Najserdeczniejsze życzenia zdrowia, spokoju, dużo miłości, radości z każdego dnia i niech Wam się wszystkim wszystko dobrze wiedzie.
zdrowych i wesołych świąt, kochani, wszystkiego dobrego, bogatego gwiazdorka, obfitych dołków, samych petard i wszystkiego, co tam, co tam, naj, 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 naj.
Sobie wymarzycie. Z wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Zdrowych i spokojnych świąt dla całej rodziny wielkiej Czarnych Kciuków.
Siemano wszystkim. Moje prezenty już przyszły na gwiazdkę. Nowy hełm dostałem i taśmę. I jestem zadowolony, więc życzę wszystkim wesołych, rodzinnych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Partyzant pozdrawia. <laughs>
Siemandero Czarne Kciuki. Dla wszystkich Was serdeczne życzenia wesołych świąt, zdrowych, spokojnych i dla Waszych rodzin tak samo. Zdrówka dużo. Nara!
Kochani znajomi i przyjaciele, z okazji Świąt Bożego Narodzenia pragniemy złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim dużo zdrowia, miłości, zgody i żeby wszystko się układało jak najlepiej. Fanty wychodziły, no i tego, co sobie życzycie. Co dodasz, kochanie?
Jak najmniej kopać, jak najwięcej ciekawych rzeczy wyciągać. No i oczywiście zdrowia.
Trzymajcie się. Buziaczki!
Czołem, czarne kciuki. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia chciałbym życzyć Wam wszystkiego, co najlepsze. Dużo zdrowia, szczęścia, radości, serc przepełnionych miłością do drugiego człowieka. A w nowym 2023 roku życzę Wam samych skarbów, rozwiązania wszystkich supełków i realizacji wszystkich zamierzonych planów. Trzymajcie się cieplutko. Wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Życzę Wam Druicaj!
Mój maluśki, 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 kiedy rękawicka, a jakoby, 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 kawałeczek smyczka. Siemano, czarne kciuki. Nie żaden Zontan odkrywca, tylko podawa was Krzysztof Socha. Kochani moi, najserdeczniejsze życzonka, zdrówka, szczęścia, pomyślności, nie tylko w tym, kurde, no to są najpiękniejsze dni w roku, Boże Narodzenie. Ludzie się jakoś jednoczą, sympatyzują ze sobą, ale bądźmy tacy na co dzień. Dla wszystkich was, dla waszych rodzin i szczególnie dla ciebie, Adrianie, za stworzenie tej pięknej grupy, tej rodziny. Wszystkiego naj, naj, najlepszego. Co ja będę wam życzył? Żeby było tak, jak sobie wymarzycie, sami. I to jest najpiękniejsze. <laughs> Jeszcze jakieś dzwonki mi na głowie brzdąkają. A się łza wokół kręci, wam powiem, nie? Naprawdę, szczerze. Płytkich, kochajcie się, szanujcie. Bądźmy tacy, jakimi byśmy chcieli, żeby ludzie inni byli dla nas. I to jest najważniejsze. Alleluja.
Ho, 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 Merry Christmas. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia chciałbym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Dużo zdrowia, uśmiechu, przede wszystkim radości. No i oczywiście fantów pełno, srebra, złota, czego sobie tylko życzycie. Życzę Wam Pablo Treasure Hunter.
Adi, zdrowych, wesołych świąt. Dla Urszulki też. Dla wszystkich metaloszukaczy. Żeby spędzili te święta z całymi rodzinami. Życzy to mi. Hej.
Ślę dla wszystkich czarnych kciuków serdeczne życzenia, aby te święta były dla nas spokojne, rodzinne, wzruszające, bogate, smaczne, niezapomniane. I pamiętajmy, nie dajmy się zwariować. Albo w sumie jakby co, to do zobaczenia po świętach w Choroszczy.
Siemanko, czarne kciuki, moje kuzynki i kuzyni. Wszystkiego dobrego wam życzę w te święta. Niech się spełnią wasze marzenia. Petarda musi być. Zdróweczko. Pozdrawia Kuba Wesoły.
Siemanko, Mikołaj w kominie, a więc idą święta. I z tej okazji w imieniu własnym, jak i sekcji eksploracyjnej Tannenberg chciałbym wszystkim życzyć pogodnych, radosnych, bogatych, szczęśliwych i przede wszystkim zdrowych świąt Bożego Narodzenia. Trzymajcie się cieplutko. Hej!
Także witam Was serdecznie, Czarne Kciuki. Życzę Wam wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i aby przyszły rok był jeszcze lepszy od tego. Dziękuję. Pozdrawiam. Darek.
Wszystkim tym, co dłubią w ziemi, wszystkim czarnym kciukom życzę dużo zdrowia i Mikołaja z wielkim worem prezentów.